Wallpaper Engine. Chyba każdy zna ten program, co nie? To jeden z najbardziej znanych programów na Steamie, gdy chcesz upiększyć swój pulpit na komputerze. Za cenę tak około 20 zł dostajesz dostęp do wielu tapet utworzonych w warsztacie Steam przez społeczność. Jednak jest taki jeden malutki problem. A nim jest ekskluzywność na Windowsa. Sama decyzja nie jest spowodowana tym, że niby twórcy chcą, a zły Microsoft nie pozwala, a to jest spowodowane tym, że twórcy Wallpaper Engine powiedzieli, że nie planują przeportować tego narzędzia na Linuxa ze względu na bardzo niski procent użytku tego systemu na ankietach systemowych Steama. A port androidowy był znacznie lepszą decyzją ze względu na większą ilość osób, mimo że Android to taki mocno zmodyfikowany Linux. Jak twórcy nie zamierzają przenieść swojej aplikacji do systemu, który dostaje więcej popularności, to jakim cudem w filmie o CachyOS miałem animowaną tapetę z Buckshot Roulette, czy jak w tym filmie tapety z Raverem? Właśnie chcę wam to przedstawić, jak mieć Wallpaper Engine na Linuxie. Jest wiele sposobów na skorzystanie z Wallpaper Engine w trakcie, gdy nie oddacie prywatności pewnej firmie, która przez pewien rząd zmusza was do skanowania waszego dokumentu tożsamości. Najbardziej łatwym jest nieoficjalny linuxowy port tego programu, który jest dostępny na Ubuntu i Archu. Wygodnym, ale wymagającym wycieczki do terminala jest plugin do KDE Plasma, pozwalający wybrać tapetę z Wallpaper Engine z poziomu ustawień. I to nim głównie się zajmę, jak macie KDE Plasma. Do przygotowania się musisz, co najważniejsze, posiadać zakupioną i zainstalowaną kopię Wallpaper Engine, jak i mieć KDE Plasma. Wallpaper Engine musi być zainstalowane, by plugin mógł mieć skąd brać tapety z warsztatu, jak i KDE Plasma, bo ten plugin jest jedynie ekskluzywny do tego środowiska graficznego, jest wspierany przez Archa, Debiana i Ubuntu. Wymagania zaliczone? To możemy kontynuować, ale nie zakazuję innym dalszego oglądania, bo to byłoby takie trochę buractwo z mojej strony. Po pierwsze, instalujemy Wallpaper Engine, to krok wymagany, by móc mieć własne tapety z warsztatu Steam. I tu uspokajam, nie trzeba będzie uruchamiać Wallpaper Engine, by móc korzystać. Drugie, wchodzimy w ustawienia, tapety i pobierz nową wtyczkę. I voila! Wtyczka zainstalowana. Jednak trzeba będzie trochę jeszcze pogłówkować. Klikamy Library i dajemy ścieżkę biblioteki Steama. Wszystkie tapety są widoczne, ale to połowa zrobionej roboty.
Jak ustawisz tapetę z sceną z Wallpaper Engine w takim stanie, to pojawia się komunikat o skompilowaniu własnego plugin liba, które nie jest dostarczane z samym pluginem. I tu nadchodzi część z wycieczką do terminala. Spokojnie, będziesz musiał to zrobić jedynie raz. I tutaj mówię, że wszystkie komendy będą ukazywane na ekranie, jak i też ukazane w opisie samego filmu. Więc przepisujesz, nie wklejasz, przepisujesz komendy z GitHuba na sklonowanie Gita, przejście do jego katalogu i tego Gita zaktualizować. Teraz jest zabawa i usprawiedliwienie przepisywania. Wszystkie komendy CMake polecam pisać z sudo na początku, inaczej by wyskoczył błąd podczas instalacji. Wpierw sudo cmake b build -s, sudo cmake build build i sudo cmake install build. Ostatnia komenda powinna być wpisywana, gdy use plasma package nie jest uruchomiona na całym systemie. I ostatni krok to restart plazmy. No i brawo! Po dość długim oczekiwaniu i bawieniu się w Eliota z Mr. Robot udało Ci się zainstalować plugin lib do plugina do KDE Plasma. I prawie wszystkie tapety, jakie zasubskrybowałeś z warsztatu Steam, mogą być zmieniane z poziomu ustawień. Taką alternatywną opcją, jak masz CachyOS czy Archa z repozytoriami tej dystrybucji, to po prostu zainstalowanie całego plugina z ich repozytoriów. Co zabawne, od razu masz tam skompilowany cały plugin lib do wyświetlania scen. Co trochę kosztowało mnie nerwów w przypadku ponownego kompilowania tego plugina po świeżej instalce. Drugim takim sposobem jest nieoficjalny port Wallpaper Engine na Linuxa, który nie posiada ograniczeń dotyczących środowiska graficznego, co pozwala na tapety na takim Hyprlandzie. Tylko wymaga pełnej kompilacji programu ze źródła. Oczywiście, jak nie macie zainstalowanego Archa, wtedy jedyne co robicie, to instalujecie program z AUR za pomocą preferowanego helpera. W moim przypadku jest to Paru, które jest instalowane razem z CachyOS. I dodatkowe kroki to sklonowanie Gita i zbudowanie go. I brawo, masz Wallpaper Engine na Linuxie. Jednak jest taki lekki problem. Zamiast posiadania graficznego interfejsu, jak w pluginie do Plazmy, będziesz musiał używać komend w terminalu, które zaczynają się od Linux-Wallpaper Engine, by móc zmienić tapetę, wraz z ID przedmiotu w warsztacie czy ścieżką do folderu zawierającego ten przedmiot. To są dwa najbardziej popularne i znane sposoby na użycie Wallpaper Engine na Linuxie. W trakcie gdy twórcy odmawiają przyportowania swojego hitu na systemy Linuxopodobne z w sumie zrozumiałych przyczyn, społeczność pracuje nad swoimi rozwiązaniami w temacie używania tapet z warsztatu Steam. Jeśli nie chcesz ciągle wchodzić do terminala i pisać ciągle tych samych komend tylko po to, by zmienić sobie tapetę, nie wiem, z Buckshot Roulette do tego z Neon White, a zdarza się, że posiadasz KDE, To z pewnością bardzo polecam plugina, który posiada graficzny interfejs podobny do tego z Wallpaper Engine. A jak ci w ogóle nie przeszkadza terminal, a masz inne środowisko graficzne niż KDE, to z pewnością polecam nieoficjalny port. Obydwa projekty łączy to, że można korzystać z funkcji, która jest na razie przeznaczona natywnie dla systemu Windows. I oczywiście to od ciebie zależy wybór, co wybierzesz. I już tak kończąc z dobrym akcentem, tutaj był Szpiegos. Jak się spodobało, to można dać łapkę w górę i suba. I do widzenia wszystkim i cześć!
Homero Simpson, amarillo, feo y gordo, hepatitis B y tienes el culo gordo. Eres muy gordo y si sigues comiendo donas, te vas a morir solo y gordo. Tú, en este rap te pego fuerte, ya de dónde puedes meterte el clarinete.